Siema, siema widzów, witam cię, tutaj macie ostatnich subskrybentów i jak wiecie, jest tydzień dziwnych rzeczy, bo Zebo wyjechał na wakacje ponownie, ale przynajmniej macie codziennie filmy i tak, więc dzisiaj sobie obejrzymy grupę na Facebooku. Grupę na Facebooku Uwagi Szkolne. Ja, jak wiecie, do szkoły polskiej nie chodziłem, więc ciekawi mnie, jakie uwagi dostawaliście. Ja na przykład poszedłem do izolatki w szkole, dlatego że zamiast wheat, czyli zboże, przeczytałem weed, że haha 420 i tak dalej, bo ja byłem takim klaunem klasowym i ewidentnie pani z angielskiego się to nie spodobało i mnie wysłali do izolatki. Miałem tak zwane uwagi szkolne, więc to jest moje najdziwniejsze. Wy się podzielcie waszym najdziwniejszym w komentarzu. Oczywiście 20 tysięcy lajków i ponownie zobaczymy uwagi szkolne lub coś podobnego. No i tak, Alan z Adamem są podczas elekcji w jednym pokoju z włączonym mikrofonem i z pokoju dobiega dziwne jęki. To nie rozumiem, o co chodzi, że cimci rimci, to nieśmieszne. Daniel na przerwie namiętnie całuje się ze swoim odbiciem w lustrze. No nie, no to wydaje mi się, że to jest fake. Ja myślę, że tutaj są prawdziwe. Stwierdził nieprzygotowanie do lekcji z powodu śmierci dziadka, z którym jechałem dziś rano w autobusie. <laughs> Dobra. Nie, ja raz nie poszedłem do szkoły, bo poleciałem sobie do Polski na wakacje. Jak mnie zapytali, dlaczego mnie nie było, to powiedziałem, że poleciałem do Polski, bo był pogrzeb babci. <laughs> Obecnie wszystkie moje babcie żyją. Tyle w temacie, nie? Więc uśmierciłem sobie babcię, żeby zrobić wolne. Naprawdę, ja pierniczę, jaki ze mnie patus. No ale, no, to brzmiało śmiesznie, no. Maciek na lekcji WF rzucił piłką tenisową na drugi koniec sali i powiedział do kolegi obok: aport! <laughs> Uczeń je pomarańcze na lekcji i do tego kłóci się z nauczycielem, że jest to mandarynka. <laughs> Co? W sensie, no to nie jest złe same w sobie, że je pomarańcze na lekcji? Wy nie mogliście jeść na lekcji? W sensie, no my chyba też, z tego co pamiętam, tak potajemnie musieliśmy jeść. Dlatego najlepiej jakieś żelki było jeść coś, bo wtedy nie było wiadomo. Sebastian, gdy zauważył, że koleżanka idzie do tablicy, zaczął rzucać w koleżankę groszami i mówiąc tańcz. <laughs> Kamil wziął szkolny płyn dezynfekujący w szkle i zrobił koktajl Molotowa. No nie no, to jest fake ewidentnie. <laughs> Uczennica w toalecie podczas przerwy nagrywa film dla dorosłych. Okej, prędzej jakby był jakiś TikTok czy coś, to bym wierzył, że nagana za to, że nagrywa TikTok, ale no w to nie uwierzę. Uczeń głosuje na PiS, zachowanie karygodne. Ale to jest głupie, ej, ta grupka jest jedną z głupszych na świecie, no. Jak może uczeń głosować na PiS, skoro uczeń nie może głosować, bo można głosować od 18 roku życia. Nie no, to jest fake ewidentnie, widzowie. Tutaj potwierdziłem to, aż sprawdzę. Od 16 roku życia, aha, okej. Sebastian poszedł do ubikacji, długo go nie było, okazało się, że... Okej, pomału mam wrażenie, jakby tą stronę prowadził jakiś 14-latek, <laughs> którego jeszcze śmieszy walenie konia, nie? Że haha, walenie konia, ale śmieszne. Uczeń krzyknął na lekcji religii. Po zapytaniu, dlaczego to zrobił, odpowiedź: mam zespół Tourette'a. Ej, to nie jest głupia odpowiedź. Jest to jakieś tłumaczenie się, ja na przykład tłumaczyłem się, jak nie miałem... O, Jezus, ja wam sprzedam lifehacka, widzowie. Jak nie macie pracy domowej, a możecie oddawać pracę domową na USB lub coś takiego, to oddajecie na USB zepsuty plik Worda. Można łatwo zepsuć, jak coś się tam wpisze i zapisze jakoś dziwnie. I wtedy mówicie nauczycielce, o nie, ja to na iMacu robiłem, może dlatego, że pani nie może otworzyć lub coś tego typu i potem pani zapomina i jest super. Przynajmniej to w Anglii działało. Kasper na elekcji powiedział, co wy <clears throat> po czym się rozłączył. O, no i tyle? Naprawdę? Ja chcę więcej. Janek na pytanie, gdzie są wasze maseczki, odpowiedział w dupie. <laughs> To brzmi jak prawdziwe. Ej, dobra, znalazłem prawdziwe miejsce. Przemek wraz z kolegami wyniósł na przerwie krzesła do toalety, żeby zrobić tam spotkanie. <laughs> Michał stwarzał niebezpieczeństwo dla siebie i innych, uprawiając w szatni zapasy, twierdząc, że to tylko trenował. No dobra, no tak to jest, jak się Fejma naogląda, to się trenuje w szkole. No, ja jak nie było Fejma, to i tak trenowaliśmy w szkole, więc no. Amelia z Wiktorią dyskutują o pupie nauczycielki. Amelia z Wiktorią? Zazwyczaj to są te mężczyźni, mi się wydaje. No ale dobra, okej. Wiktor na lekcji WF-u buduje budowlę z krzeseł. <laughs> A czekajcie, to był real, nawet mamy tutaj potwierdzenie. Kuba podczas nieobecności kolegi wrzucił mu do kubka z gorącym napojem kawałek tynku oderwanego ze ściany. Jaki zwyrol! No okej, no to się chyba rozpuści tynk, nie? Maria wsadziła kosz na śmieci do toalety. Ej, serio to się stało? Marcel kopnął nauczycielkę prądem. Co? <laughs> Używając sztucznej paczki gum. A, ja wiem, takie kurde gumy na pranka. Dobra, to akurat śmieszne, to nie powinno być uwaga szkolna za to, bo to śmieszne. Amelka twerkuje na ławce podczas nieobecności nauczyciela. Tak to jest, jak się naoglądało Wersow i jej nauczyciel. Czekajcie, bo Wersow uczyła się twerkować i Natsu chyba też, więc dwie topowe influencerki uczą dzieci twerkować i wiecie, na czym się kończy. Paulina ciągnęła orężadę nosem. A, taką orężadę tą dobrą, co się lizakiem. No dobra, to też się tak robiło. No typowo, no to jest taki narkotyk dla uczniów. Mateusz i Kuba schowali ławkę w kabinecie toaletowej. <laughs> Filip w toalecie zostawił na podłodze odchody, a obok kartkę, przepraszam, nie trafiłem. <laughs> Czemu mnie gówno śmieszy? Czuję się jak multi teraz. O fuj! Nie widzieliście tego, ale ja widziałem. Szymon pyta się nauczyciela, czym pan myje głowę, że się panu świeci jak psu jajca. Chyba niczym, bo to chyba oznacza, że ma tłuste, nie? Cyprian na lekcji głośno kicha, po czym mówi, tak się kicha na <laughs> Tak to jest, jak z dorosłymi młodociane osoby przebywają. Oskar na lekcji języka angielskiego wydaje odgłosy świni. Super. <laughs> Ja miałem kiedyś koleżankę w szkole, która się śmiała jak świnia. Dosłownie <laughs> takie coś robiła. <laughs> Mariusz wyszedł oknem, wszedł drzwiami. <laughs> Dodatkowa szóstka z WF-u. <laughs> Oliwia w czasie lekcji zadała pytanie o następujące treści. Proszę pana, czy mogę wyjść do łazienki? Bo zaraz się zestram. Proszę o rozmowę z córką. No co, jest bezpośrednia, no co. Nauczyciel się spytał uczniów, kto chodził po Tatrach. Kuba odpowiedział, że zależy po ilu. Nie rozumiem, no ja też. Wiktoria wychodziła w czasie przerwy przez okno w toalecie męskiej. Co wy macie z tymi oknami, no? Miłosz celuje w kolegę pistoletem na gorący klej. Ale gorący klej jakoś tak nie pryska, z tego co mi wiadomo, tylko tak wolno cieknie, więc to nie ma znaczenia w ogóle. Maciek gryzie koleżankę z ławki. Ważne, że ławki nie gryzie, nie? Justyna twerkuje na ostatniej ławce. No kolejne twerkowanie. Werso, widzisz, co ty zrobiłaś z tymi dziećmi? Maria na lekcji maluje sobie paznokcie markerem permanentnym.
<laughs> No cóż, Zuzia nie uważa na lekcji, a kiedy zwróciłam jej uwagę, powiedziała, żebym dała jej spokój, bo ona ogląda teraz TikToki Jeleniewskiej. Są rzeczy ważne i ważniejsze, tak? 2021. Oliwia zamiast pisać sprawdzian, rysuje na nim swoje podwórko. Ambitne bardzo podwórko. Podoba mi się. Wiktor na lekcji geografii oznajmił, że to pierniczy i że stąd spiernicza. Wybiegł z klasy bardzo mocno, trzaskając drzwiami. W sumie zrozumiałe. Szymon chodzi po szkole w bluzie z napisem fuck. No i co z tego? Ej, ja tego nie rozumiem. Kiedyś na przykład w radiach można było normalnie w angielskich piosenkach przekleństwa leciały i spoko. Nikt jakoś nie zwracał uwagi, a nagle taka poprawność, kurde, polityczna i w Polsce nie można angielskich, że tak powiem, słów przekleństw używać. I zgaduję, że to dziecko nawet nie wie, co to fuck oznacza, tylko nie, mama mu to kupiła i też nie wie. Tak zazwyczaj jest w Polsce, że na przykład starsze osoby noszą koszulki z czymś totalnie niepasującym do nich, ale noszą, bo koszulka grzeje, tak? Nagane zachowanie Zuzy, wlanie płynu do dezynfekcji w oparcie krzesła. Jak w oparcie w krzesła? Nie wiem. Ej, a wy mieliście nagane za to, że się na przykład kiwaliście na krzesłach? My tak mieliśmy w Anglii, to było przerypane, że kiwasz się na krześle i dup nagane. Piotrek i Michał na lekcji niemieckiego grają w Cyberpunka 2077. Da się na telefonie? Co wy gadacie? Bez kitu! Na pytanie o to, co się dzieje z uczennicą, ponieważ tego dnia była nieobecna, Paweł odpowiedział: w dupie ją mam. Prawidłowo, no niech się nie pyta, tylko po prostu uczy lekcję pani nauczyciel. Bartek podbiegł do swojego kolegi i wykrzyczał: tsunami, tsunami, <laughs> twój stary <clears throat> salami. Okej. Łukasz śpiewa do nauczycielki: jesteś ładniejsza niż na zdjęciach. Okej. Wy też jak mieliście, że stalkowaliście swoje nauczycielki na Facebooku, weźcie, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli chcecie, żebym więcej tego przeczytał, to dajcie lajka i 20 tysięcy lajków i to robię. Ja z chęcią, bo niektóre nawet były śmieszne. Niech wam będzie. No, więc na razie widzę.